Dobra, patrz. Klepniesz łapką w myszkę, dobra? I otworzysz skrzynkę. Dobra? Dobra. Dobra, to otwieramy. Mm. Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Nelis, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest! No kocham tego kota, Nelis! Kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Nelis! Nelis! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, chodź dalej otwierasz, Neliś! Chodź! Kurwa, uciekł w chuj! Uciekł w chuj, nieważne! Kosa! Kurwa, jest! Kurwa, dwa razy z rzędu mi coś w życiu wyszło. Przebiegłem się po salonie. Nie mogę już nic mówić nawet. Kurwa, to mi się podoba, to jest za jedno... No kurwa, kocham tą grę, no nie umiem w nią grać. Taki fart. Dwa dni z rzędu, no. Dwa openingi znaczy się. Kurwa, jest w końcu, no. Kurwa, jest. Kot mi tylko spierdolił gdzieś. Na dach czy jaki chuj. Albo bizonem, ale tym nie gram, no. O! <laughs> Mam! <laughs> W końcu wiedziałem, że coś trafię. W końcu, w końcu! <laughs> Po tylu latach, w końcu coś trafiłem, no. Mistrz jest tylko jeden.
I, i, i to, to już z innej skrzynki, dobra. Następna. I co, i co, i co, i co, i... Oluju! No szłowcy! <laughs> Jak chuj, że kosę mamy, kurwa. Pierwsze otwieranie skrzynek i kosa. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No nie wierzę. <laughs> Kurwa, pistachio, jak to powiem graczowi, to będzie go dupa bolała, ale chuj, zajebiście.
<laughs> No nie wierzę. <laughs> Nice! No to mam urodzinki, kurde blade, no bez kitu. Nie wierzę, nie wierzę, po tylu latach, po tylu latach, tak, w końcu kosa. Thank you, Volvo, for, for this birthday gift.
Shadow! Kosa! Bagnet! Popiół! Kosa! Kurwa!
Pierdolisz.
A to dwadzieścia pięć euro. I ostatnia skrzynka.
Nie, to...
Kosa! Kosa!
Tak. Tak szybko ci
Huntsman! Huntsman czysty! Czysty Huntsman jest! Kurwa jest! Jest! Zaraz mi matka z patelni zdzieli. Jest! Koniec otwierania!
Tak, kurwa, tak szybko.
Już nie będę otwierał. Jest! Oczy, chyba mamy dzisiaj szczęście.
Tak, tak, tak! Jezu! <laughs> Dobra, przepraszam, prze... Je... <laughs> Boże! Nie wierzę! Ale zajebiście! O kurwa! Sorry za to kurwa mać! Kosa moja pierwsza w życiu, pierwszy kurwa opening za... Ja pierdolę! Tyle się na... Jo kurwa, tyle się naogląda... Ja jebie, kurwa mać! Sorry, kurwa mać! Teraz może być chujstwo, kurwa, jakiekolwiek. Ja pierdolę!
Co się dzieje? Ja pierniczę! Ja pierniczę! Ja pierdolę! StatTrak! Może tak Asimov? Co wy na to? Nie! Fuck! LOL! Siema! <laughs> Ja pierdolę! Kosa! Siema! Ja jebie pierwszy raz w życiu! Uuu, Bajonet! Uuu! Siema, Polanka!